Cześć, z tej strony Karton J P, ze mną jest Shake Lovelt.
Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Elo wszystkim. Allah Akbar.
Ogarnij się.
Allah. Dobra. No dzień dobry, witam.
Hmm. Team set daj. Y. Od razu lepiej.
No, wi witam państwa.
A ja witam wszystkich bardzo serdecznie.
No to ja się przywitam w swoim stylu. What's up, everybody? A, jestem Anglikiem normalnie takim. Nie, dobra.
Nagrywaj Shake Lovelt. Start.
No, no to jestem. Proszę bardzo. Idziemy.
Czekaj, jestem na game modzie.
Biegnij, kto pierwszy, ten lepszy.
Poczekaj.
Bie...
Wróć się. No nie zaczęliśmy jeszcze.
A, trzeba było od razu mówić. To spadaj.
Ty spadaj.
No.
No dobra, to...
Biegiem. Mam punkta.
Ja też mam punkt. Ja mam miecz, który ma ciebie na jednego hita.
Skacz! Co? Nie zgadzasz się. A ja mam zapalniczkę z Unbreaking. Czekaj. Unbreaking sto. Ej, czekaj, co to, jak to się nazywa? Do podpalania szejka. A ty jak masz nazwane swój miecz?
Do zabijania Shake'a.
No kurde, dobra, to zostaw itemy.
Ej. A mogę wypróbować chociaż raz?
Ustawcie spokój.
O.
Ała!
Chcę wypróbować.
Śmieciu.
Czekaj, teleportuję cię do siebie.
Ja ci, ja ci dam i nie próbować. Ja za chwilę sobie zenchantuję mieć na stówę.
Przestań, to był miecz do zabijania Shake'a.
No, przynajmniej ta zapalniczka była do zabijania kartona. Ugh. Ja już tutaj idę.
Dobra, fajnie.
Nieważne. Nie skoczyłem na slembole.
Hmm.
On, Skylar chyba nie przewidziała tego, że ja będę, że ja będę za szybki i za daleko będę skakał.
Może za wolny.
Hmm. Hmm. Uhu. No.
Teraz parkour niewidzialnymi blokami.
Poczekaj chwilę, muszę sobie ustawić spawn pointa.
No dobra.
Ukośnik, spawn point.
No nie, jak mam przejść tego parkouru? Przecież tam są niewidzialne bloki. O, dobra, już wiem.
Ej!
Co?
Bierz wszystkie itemy, oszuście.
Nie wszystkie, tylko hełm? To ja wiem, jak to zrobić. To ty pewnie też, co? No wiesz. O, mogę dosiąść konia.
Czekaj.
Kurde.
Kurczę. Kurczę. Coś mi nie idzie. W ogóle popękał mi trochę tablet.
Tak?
No. Ale mówiłem, że to przecież kupa złomu, no to.
No dobra, wrócił mój miecz do mnie.
No, fajnie.
A ja mam teraz cały ekwipunek.
Dwa szejty. O.
<laughs>
Jej, z powrotem mam do podpalania szejka.
Teraz szukanie przedmiotów.
Podoba mi się.
To już nie jest rewalizacja. Chodź, Shake, przeczytaj to.
E, też szukanie przedmiotu to już nie jest rywaliz- rywalizacja.
Dziękuję.
E, musicie znaleźć dwa diaksy, trzy irony, siedem węgla, a z irona zrobić po- półpłytkę i położyć ją obok drzwi reszty itów, które musicie znaleźć, włócz- włóżcie do skrzyni. No kurde, tą zbroję mi kradnie. Mam węgla.
Aha, to było... Aha.
Co mieliśmy jeszcze raz zrobić? Czekaj chwilę.
Nie wiem, ja mam dwa żelaza.
Dwa diaksy, trzy irony, siedem węgla. Ile masz żelaza?
Dwa.
No to daj jej zrobię półpłytkę.
Dobrze. Proszę.
Dasz to żelazo? A to i mieliśmy podkładać resztę itemów.
Co? Aha.
Teraz końcowe P V P, ten kto miał więcej punktów wygrywa. Ja, ile masz, masz punktów?
Cztery.
Ja dziewięć. I win.
Ten co?
Jaraj się.
<laughs> Kto to więcej punktów wygrywa, nie?
<laughs> Sobie z tym mieczem.
Poczekaj, zaraz zobaczymy, kto będzie mieć więcej punktów.
Nie zgadzam się z tym, ja może pójdę stąd. Run.
To uciekaj, ale w końcu cię do, dopadnę.
Nie. Niemożliwe, jestem zbyt szybki. Jestem Speedy Gonzales. Uciekać. Run, my friend.
W końcu cię dogonię.
Póki możesz. <laughs> Idź sobie. Brzydki jesteś.
Chyba ty.
Idź sobie ode mnie.
<laughs> Możemy tak biegnąć wieczność.
A, palę się.
Ciekawe, że sam się nie podpaliłeś, a ja, a ja się nie, nie, nie trafiłem w ogień.
Idź sobie. Kurwa.
Teraz to ja mam więcej punktów. Bo ty, bo ty masz zero, ja mam cztery.
Co powiedziałeś?
<laughs> Ja mam więcej punktów.
Na pewno?
No.
No, teraz nie masz więcej punktów.
No i wygrałem.
Ja wygrałem.
I ten.
Ja wygrałem, ja więcej punktów. I mi się wydaje, że ta mapa jest z internetu.
Też tak się wydaje. Prawdopodobnie ta mapa jest z internetu. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. Ym.
Ale krótka, normalnie jak, moje, jak, moje, jak moja ręka.
Mhm. No nie, sobie wziąłeś game moda. No zabij mnie.
Kurde, też się wziął.
No też sobie wziąłem. Bo idę po moje punkty. <laughs> Hmm. Ale i tak wygrałem tą mapę, więc wygrałem.
Nie wygrałeś? Nie.
Uczciwie.
Nie.
Zabijając szejka. Bo miałem do tego miecz, dostałem.
Ta mapa jest głupia.
Nie, to cfelu.
Ha. Ha. Czemu ty nie masz niku już karton J P, <laughs> tylko jakiś debil karton J P? Dłużej się wpisuje.
Bo lubię.
Też nie masz... Też masz survival. E.
No bij, bij.
<laughs> I schowam się. Tu mnie nie znajdziesz. Boże, ja słyszę twoją klawiaturę, jak klikasz.
Fajnie.
No, do Olkę coś napisałam, będę się sprawdzić. Ała! Ta baba taka dosyć średnia jak dla mnie.
Według mnie też. Prawdopodobnie z neta, ale wpiszcie w komentarzach.
I to zabijanie szejka to już mi się nie podoba. Halo, a gdzie jest zabijanie kartona? To już jest niemiłe, no serio. Ja też chciałbym kiedyś.
No to ma dla szejka i dla kartonu. To jest oczywiste, trzeba zabijać szejka.
No nie!
Mapy oceniam od zera do pięciu, oceniam.
Zniszczę ci dom, zniszczę ci dom na Rianosach. Zobaczymy wtedy.
Nie. Nie toleruję takiego zachowania.
Tak.
To może pod, to może pod koniec serii ewentualnie.
A ja toleruję. Jeśli, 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 jeśli ty mnie zabijasz, to ja, to ja nie toleruję twojego domu, którego sam budowałem.
Uspokój się. Yy,
Co to ci za wiadomości śpikają?
Nie wiem, ale w sumie jeszcze nie skończyłem nagrywania. Trzeba coś mądrego powiedzieć na koniec filmiku.
A, no to jem kurczaki.
Yy, Shake Lovett, kurczak jest gruby, więc...
No, ja nie jestem gruby. A to, że ważę siedemdziesiąt kilogramów, to nie znaczy, że jestem gruby.
No, więc Shake Lovett nie jest gruby, tylko dużą nadwagę, więc...
Ja jestem tłusty.
Jest tu...
<laughs>
<laughs> Dobra.
O, owca. Owca terrorystka, muszę ją zamordować. W imię ojca.
Więc mapa dosyć krótka była, prosta i pewnie z neta, więc mapa takie dwa na dziesięć.
O. Lubię diaksy. Idź sobie!
<laughs> Co, opa ci zabrałem i taki cwany już nie jesteś, co?
Czekaj, musisz schować pod ziemią. Nie bij mnie! Kurczę, pod ziemią się nie schowałem.
No.
Szybko do wody! <laughs> Jestem niewidzialny! Nie widzisz mnie. Wcale mnie nie widzisz. No, nie widzisz mnie przecież! Oszust.
No nie widzę.
Wallhacka ma. Ała.
Dobra, zostawię cię. Się nie chcę tam iść na dół. Dobrze.
Biedaka mnie bijesz.
Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał.
No, zostawcie łapkę, łapkę dla, dla, dla pomocy dla szejka, żeby kartę już zamordować.
Jedna łapka to jeden dislike dla Shake'a.
To... Nie, to i, i, jeden, jeden, o jednego kartona mniej.
<laughs>
<laughs>
Jest tylko jeden karton. Nie no dobra, nieważne. Ym, ej. No to każdy, kto zostawi łapkę w górę, dostanie od Shake'a nic.
No. Albo nie, zostawcie dislike'a, bo ta mapa była słaba.
Zostawcie łapkę w górę, bo ta mapa była słaba.
No nie bij mnie!
Dla pomocy dla mnie.
No, no nie bij mnie. Teraz to pójdę do wody, nara.
Ja też.
No, Tony, no idź sobie, no. Pójdź sobie. Nie widzę cię, ty mnie też nie widzisz, bo tutaj nie ma.
Dobra, dobra, nieważne. Chyba powinniśmy zakończyć ten odcinek. Zostawcie łapkę w górę, bo to motywuje do nagrywania więcej map według widzów.
Kiedy Riamsy? Kiedy Riamsy?
Prawdopodobnie jutro Shake'em może będzie odcinek, zobaczymy.
Kiedy Criticalopsy? Kiedy live?
Chyba dzisiaj zrobimy live'a, co Shake?
Z Criticalopsów, bo miał być, a ja chcę. Chcę, pokazać, chcę zobaczyć, jak sobie widzowie radzą, bo ja nie mówię, że jesteście słabi, mówię, że chciałbym popatrzeć, jak sobie radzicie w Criticalopsach.
Dobra.
O, i piszcie w komentarzach, jakie macie ratio.
Zostawcie łapkę w górę. Zostawcie łapkę w górę, cześć.